Kochani, dzisiaj podczas tego słowa chciałbym nawiązać do ostatnich kazań pastora o Królestwie Bożym, o Królestwie Niebieskim i w pewnym kierunku je rozwijać, rozwinąć, pójść w tym kierunku, czyli bardziej położyć akcent na naszej aktywności związanej z Bożym Królestwem. Punktem wyjścia tego rozważania, zresztą ogólnie część fragmentów, które dzisiaj są, będą przywoływane, które będę przywoływał, są popularne, znane. Więc um, i punktem wyjścia chciałbym uczynić fragment też znany, który zresztą był już niejednokrotnie z tego miejsca przywoływany, myślę. Słowa samego Jezusa w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale. sześć trzydzieści trzy. Chcę sobie znaleźć. Okej. To jest skazanie na górze. Jezus mówi: ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. My znamy te słowa. Często je przywołujemy. Może niektó- dla niektórych jest to jakieś motto nawet życiowe, bo tak często bywa. Czytamy w nich, że jesteśmy wezwani nie do skupiania się na, na trosce o, o dobra tego świata, a o dobra materialne, nie na koncentrowaniu się na sprawach tego świata, ale priorytetem ma być dla nas Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość. Wiemy, że to ma być pierwszy. pierwszy. Ale Jezus wzywa nas do czegoś więcej. Te słowa oznaczają coś więcej niż uczynienie po prostu tak sobie priorytetem tych, powiedzmy, to Królestwo Boże. Bo Jezus w tych słowach wzywa nas do tego, żebyśmy aktywnie działali na rzecz tego Królestwa. Jezus mówi: szukajcie, to znaczy, że dążcie do tego. Zabiegajcie o to Królestwo. Usilnie i wytrwale zabiegajcie o to, aby moc i władza Boga, aby moc i władza Boga były widoczne w waszym życiu. Wręcz pożądajcie tego, żeby moc i władza Boga były widoczne w waszym życiu. To oznacza to słowo szukajcie. Co więcej, Jezus mówi, żebyśmy przez moc Ducha Świętego szukali sposobów wprowadzania w życie zasad Królestwa. Żebyśmy przez moc Ducha Świętego szukali tych e, sposobów, żeby zasady, normy e, Królestwa Bożego, żebyśmy je wprowadzali w życie. Nie tylko, że sobie w teorii zaznaczymy na ścianie, że to jest pierwszy punkt w naszym, naszym życiu. Chodzi o to, żebyśmy unikali świadomie zachowań, bezbożnych zachowań tego świata. Żebyśmy podejmowali decyzję, że my chcemy i żebyśmy dążyli do tego, żeby Boża moc, Boża władza, Boże normy były widoczne w naszym życiu. To nie chodzi o takie deklaracje, to chodzi o priorytety, które mamy się w życiu kierować. O cele, które sobie stawiamy i które chcemy realizować. I taka postawa wymaga głębokiego duchowego głodu i pragnienia Bożej obecności, a nie tylko tak zwanych pobożnych życzeń, że ja chciałbym i chciałabym.
Dlatego my jesteśmy wezwani, jestem o tym przekonany, żebyśmy byli w tym aktywni, a nie bierni. Żebyśmy nie czekali na rozwój wypadków, zastanawiali się, co się stanie, tylko żebyśmy byli tymi, którzy są aktywni i wprowadzali te normy Bożego Królestwa, czyli tą Bożą moc, Bożą władzę w, w naszym życiu. Jezus do jednego z ludzi, których chciał powołać, powiedział: pójdź za mną, i on tam się tłumaczył, a Jezus mu powiedział: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Idź i głoś, to znaczy rób i działaj. Nie bądź tym, który, się, który siedzi i czeka na rozwój wypadków, ale tym, który idzie i robi, i działa w aktywny sposób. W Ewangelii Mateusza też w jedenastym rozdziale czytamy też takie znane słowa, dla niektórych mogą być niezrozumiałe i kontrowersyjne, kiedy Jezus mówi, że to gwałtownicy porywają, zdobywają Królestwo Niebios. Czyli ludzie, którzy mają pasję, ludzie, którzy przed niczym się nie wahają, są zdeterminowani, aby jak najgłębiej poznawać Chrystusa. Aby Jego słowa, Jego cele stawiać na pierwszym miejscu. A jednocześnie bez względu na koszty są tak zdeterminowani, tak niepowstrzymani, że bez względu na koszty chcą odcinać się od praktyk tego świata, od zasad tego świata. To, to są ci gwałtownicy. Chcę być takim gwałtownikiem, który, który świadomie, bez wahania, bez względu na koszty, będzie szedł całkowicie za Bogiem, odcinając się od zasad tego świata. Więc jesteśmy wezwani, abyśmy my, których przecież ojczyzna jest w niebie. To jest, mówi Boże Słowo. My, których ojczyzna jest w niebie, abyśmy zostaliśmy wezwani, jestem przekonany do tego, abyśmy byli takimi reprezentantami, przedstawicielami Królestwa Bożego. Wręcz takimi ambasadorami. Ambasadorami Królestwa Bożego. O byciu ambasadorem mówi wprost o byciu ambasadorem Królestwa mówi apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian pięć dwadzieścia. To przeczytam. Tak, dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Paweł tu mówi, w miejsce Chrystusa sprawujemy poselstwo, czyli to dokładnie oznacza bycie przedstawicielem i właśnie bycie ambasadorem. Dokładnie to słowo znaczy, że my mamy być ambasadorami Jezusa Chrystusa w świecie. Jesteśmy powołani do tego. Wiecie, ambasador to taki oficjalny przedstawiciel rządu jednego kraju w drugim.
Kiedy kraje mają jakąś współpracę, mają swoich ambasadorów, to jest, to jest duży honor. Zwłaszcza im większe jest mocarstwo, które reprezentuję, a także jeśli reprezentuję to mój kraj przed też dużym mocarstwem. To jest duży honor, ale też to jest ważna pozycja, ale też obowiązek. Bo ambasador musi być cały czas w kontakcie ze swoimi władzami swojego kraju. Ma wyrażać zasady, normy, politykę danego kraju. Politykę władz danego kraju. On nie reprezentuje siebie, on reprezentuje dany kraj. Oficjalnie reprezentuje dany kraj. Dane królestwo czy daną republikę, w zależności od tego, jak, jaki jest tam system. I my jesteśmy wezwani do tego, żeby reprezentować tę politykę Królestwa Bożego. Żeby, żeby je przedstawiać innym. Żeby te normy, te zasady, tę Bożą władzę, ten Boży porządek, tę Bożą moc, żebyśmy my, utrzymując cały czas kontakt z władzami, czyli ze swoim Ojcem, żebyśmy, żebyśmy reprezentowali przed innymi. Bo jako ambasadorzy Królestwa nie reprezentujemy samych siebie. Może nam się wydawać, że w Kościele jesteśmy w Kościele, w sensie w Kościele, że z Kościołem, a idziemy sobie gdzieś tam do pracy, na mecz, na wakacje i już nie reprezentujemy. Nie, my reprezentujemy. My jesteśmy powołani do tego, że gdziekolwiek będziemy w codziennym życiu, żebyśmy byli ambasadorami. W każdej sytuacji. Aby ludzie widzieli w nas sprawiedliwość, radość i pokój w Duchu Świętym. Czyli to, co reprezentuje Królestwo. Sprawiedliwość, pokój, radość w Duchu Świętym. Aby widzieli w nas pasję, której nie dostrzegają e, e, w sobie, bo nie znają Jezusa. To jest powołanie, to jest coś pięknego. To jest duży honor, ale też pewna odpowiedzialność. I wracając dokładnie do tego fragmentu, co Paweł mówi, wręcz tu wynika z niego, że jesteśmy posłani, Bóg nas wzywa do, Bóg przez nas wzywa ludzi do pojednania się z Nim. On używa swojego Kościoła do tego. Używa swojego Kościoła. To Bóg wzywa do upamiętania, ale używa do tego często swojego Kościoła, czyli nas. Abyśmy my byli tymi, którzy głoszą konieczność pojednania się z Bogiem. Jesteśmy powołani do tego, aby w autorytecie i mocy Jezusa działać i świadczyć o Nim. W autorytecie i mocy Jezusa. Nie sami z siebie, nie z własnej mądrości, nie z własnych pomysłów, tylko w autorytecie Jezusa, w Jego mocy, aby głosić Ewangelię, aby Nim świadczyć, a Duch Święty będzie nas prowadził, umacniał. To jest nasze powołanie. Paweł też mówi wprost o byciu przedstawicielem, czyli takim posłem, ambasadorem Ewangelii w liście do Efezjan. Czytamy o tym. On mówi o tym, że jest tym posłany, jest tym, który świadczy Ewangelię, jest przedstawicielem Ewangelii. My też jesteśmy przedstawicielami Ewangelii.
I też, też w drugim liście do Koryntian, niewiele później, po, po tym fragmencie, kiedy Paweł mówi, że, że sprawujemy poselstwo w miejsce Chrystusa, opowiada, jak on żył jako przedstawiciel, jako ten ambasador i sługa Jezusa Chrystusa. Mówi o tym, jak my mamy żyć, jakby, jakie jest nasze powołanie. Przeczytam, to jest dłuższy fragment z szóstego, drugi list do Koryntian, szóstego rozdziału, od trzeciego wersetu. Chwilę wcześniej czytamy o tym, że my jest, sprawujemy poselstwo w imię Jezusa, a później czytamy od szósty rozdział od trzeciego wersetu. Nie dajemy w niczym żadnego zgorszenia, aby służba nasza nie była zniesławiona. Ale we wszystkim okazujemy się sługami Bożymi, w wielkiej cierpliwości, w uciskach, potrzebach, w utrapieniach, w chłostach, w więzieniach, w niepokojach, w trudach, w czuwaniu, w postach, w czystości, w poznaniu, wielkoduszności, w uprzejmości, w Duchu Świętym, w miłości nieobłudnej, w słowie prawdy, w mocy Bożej, przez oręż sprawiedliwości ku natarciu i obronie, przez chwałę i hańbę, przez zniesławienie i przez dobrą sławę, jako zwodziciele, a jednak prawi, jako nieznani, a jednak znani, jako umierający, a oto żyjemy, jako karani, a jednak nie zabici, jako zasmuceni, ale zawsze weseli, jako ubodzy, jednak wielu ubogacający, jako nie ma, nic nie mający, a jednak wszystko posiadający. Jest to bardzo bogaty opis tego, w jakich okolicznościach Paweł był tym sługą. Był tym, który reprezentował Jezusa. I cały czas był. Mówi o uciskach, o trudnościach, o więzieniach, ale też mówi o cierpliwości, uprzejmości, o Duchu Świętym, mówi o Słowie Prawdy, o głoszeniu Słowa Prawdy i o Bożej mocy. Jest to cały przekrój różnych okoliczności, różnych działań. Przede wszystkim postawy Pawła w różnych sytuacjach, jako, jako sługi Jezusa, jako tego, który reprezentuje Boże Królestwo. I to jest dla mnie wielka nauka, że ja czy my też możemy być przez jednych ludzi chwaleni, przez innych wyśmiewani. Przez jedni będą mówili o nas, że jesteśmy Bożymi sługami, inni nazwą nas sekciarzami. Ktoś będzie mówił dobrze, ktoś będzie mówił źle. Okoliczności mogą być różne. Ale w tym wszystkich, w tych wszystkich okolicznościach. W domu, w pracy, w, podczas uprawiania hobby, na urlopie, gdziekolwiek indziej, w codziennym życiu my jesteśmy reprezentantami Jezusa. W tym wszystkim, co się dzieje, w tym wszystkim, jak ludzie mogą do nas podchodzić. Jesteśmy reprezentantami Jezusa i Jego Królestwa. I wiecie, tak sobie myślę, że jakbyśmy patrzyli na siebie jako tych ambasadorów i reprezentantów Królestwa Niebieskiego, którzy są wezwani do życia według Bożych zasad, to Kościół jest swego rodzaju ambasadą. Czyli takim lokalny zbór, lokalna wspólnota, lokalny Kościół to taka placówka Królestwa Bożego.
W której każdy, kto potrzebuje pomocy, chce mieć kontakt, poznać władcę tego królestwa, może przyjść i może uzyskać pomoc, może uzyskać pocieszenie, może uzyskać przede wszystkim poprowadzenie go do Jezusa Chrystusa. Dlatego tak sobie myślę, że, że my jako wspólnota, jako Kościół jesteśmy taką ambasadą, kiedy wspólnie reprezentujemy Boże Królestwo. Teraz chciałbym przejść do takiej e, najważniejszej części tego, o czym chciałbym się podzielić. Też są znane fragmenty. Możemy otworzyć Ewangelię Mateusza. Dzisiaj dużo Mateusza, skazania na górze. Ro, rozdział piąty, od trzynastego wersetu. Od trzynastego wersetu. Czytam to. Wy jesteście solą ziemi. Jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej się już nie przyda, tylko aby była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy, nie stawiają jej pod korcem, pod przykryciem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Pewnie wiele kazań słyszeliśmy, rozważań na ten temat, dlatego ja chciałbym się skupić na takich podstawowych. To, co mnie uderzyło na początku, było to, że Jezus mówi, wy jesteście solą ziemi i jesteście światłością świata. To znaczy, to nie, że my nie mamy pracować, żeby stać się solą ziemi i światłością świata. Nie znaczy, że mam zabiegać o to, że może ten. Jezus mówi, jesteście, jesteś solą ziemi i jesteś światłością świata. To jest część twojej tożsamości w Jezusie Chrystusie i część twojego powołania. Jesteś solą ziemi i światłem świata. My nie potrzebujemy zapracowywać, ale potrzebujemy sobie uświadomić to, co to znaczy i co za tym idzie. Nie umysłem, ale w duchu. Ja tak przygotowując się do tego kazania, uświadomiłem sobie jeszcze bardziej, że ja właśnie potrzebuję sobie uświadamiać, co to znaczy w moim życiu. I że może ktoś sobie pomyśli, jak ja mogę tak o sobie myśleć, ale to i Jezus tak powiedział. To nie są słowa, które można sobie tworzyć i interpretować. Jezus powiedział wprost. On mówi, jesteście, to znaczy, że teraz, w tym momencie ty jesteś solą ziemi, światłością świata.
Nie będziecie, nie staniecie się pod jakimiś warunkami, że kiedyś w przyszłości. Jesteście. Nie bywacie od czasu do czasu. Jesteście solą ziemi, światłem świata. I tak sobie myślę, że bycie tą solą ziemi, tym światłem świata, to jest cecha Kościoła. To jest cecha Kościoła, który jest tą ambasadą Królestwa Bożego. Tutaj na ziemi, tutaj w Garwolinie. To jest cecha Kościoła. Wiecie, i sól może mieć różne właściwości. Różnie możemy patrzeć na to, jak, jakbyśmy to chcieli rozwinąć. Jest środkiem konserwującym, tak? Czyli e, jako chrześcijanie my mamy jakby odpierać moralne zepsucie, dbać o Boży wpływ naokoło nas. E, wzbudza pragnienie. To znaczy, że my jesteśmy powołani do tego, wezwani do tego, aby przez własny przykład wzbudzać pragnienie Boga w ludziach, poznawania Boga w ludziach. Wiecie? Ale Jezus wspomina, że na nic się sól nie przyda, jeśli utraci swój smak. Więc ja myślę, że wydaje mi się, że to właśnie o smak tutaj chodzi najbardziej tej soli. Bo Jezus tutaj to dodaje, że o smak chodzi najbardziej. Wiemy o tym, zwłaszcza ci, którzy kucharzą, ja mniej kucharzę, że sól doprawia potrawy i nadaje im smak. Z potrawy, która jest bez smaku, może uczynić coś, co jest smaczne. A my jako uczniowie Jezusa Chrystusa, jako przedstawiciele Bożego Królestwa jesteśmy powołani do tego, aby posiadać charakterystyczny smak. Może nie tyle nawet swój, co Bożego Królestwa. Odróżniający go od wszystkiego innego naokoło. I aby jesteśmy powołani, wezwani do tego, aby ten smak nadawać ludziom naokoło, aby wpływać na ludzi wokół. Bo my jesteśmy powołani do tego, jako sól ziemi, aby to Boże Królestwo rozszerzać tutaj na ziemi. W ten sposób wpływać na otaczający nas świat i zmieniać ten świat. To Bóg przez swój Kościół, przez ciebie zapewnia smak tej ziemi i wszędzie, gdzie pójdziesz. On dodaje jej wartości. A skoro jako Kościół jesteśmy tym, co podnosi wartość, to wiedzmy, my wiedzmy, jaką mamy wartość w Chrystusie. Jaką masz wartość w Chrystusie. Nie daj sobie wmówić przez ludzi czy przez diabła, że jesteś nic nie warty. Albo że jesteś mało, że mało znaczysz, że nie masz znaczenia, że jesteś bezwartościowy. Nie daj sobie tego wmówić, bo Jezus mówi coś zupełnie przeciwnego. I nawet jeśli twoje uczucia w jakimś momencie mogą ci mówić, że ja się pewnie do niczego nie nadaję, to Jezus mówi coś zupełnie innego. Że ty masz znaczenie.
Jezus mówi o tym, że jesteście światłem świata. Zresztą pastor chyba tydzień temu zaczął też przed wieczerzą mówić o światłości, że Bóg jest światłością. I to jest niesamowite dlatego, że Bóg jest światłością. A my, ja sobie to tak rozkładam, że my jesteśmy tym światem odbitym, bo my sami z siebie świecić nie możemy. Ale jesteśmy, reprezentujemy Boże światło, reprezentujemy Bożą światłość i jesteśmy tym światłem dla świata. Jako chrześcijanin jesteś powołany do tego, żeby być lampą, która rozświetla duchowe mroki świata, aby rozświetlać drogę do Jezusa. A ciemność przed nami ma się cofać, bo jeśli pojawia się światło, to ciemność się cofa. To każdy z nas w taki sposób praktyczny widział niejednokrotnie. Kiedy jest światło, to ciemność się cofa, nie ma tego. W liście do Efezjan w piątym rozdziale czytamy, że owocem światłości jest wszelka dobroć, wszelka sprawiedliwość i prawda. Wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda to są owoce światłości. Między innymi te wartości charakteryzują postawę ucznia Jezusa w świecie. Są tym drogowskazem, tym światłem świecącym w ciemności i prowadzącym, nakierowującym innych ludzi na właściwą drogę. Bo ciemność drży przed, świat- drży przed światłością. I ciemność nie znosi światłości, bo wtedy tym bardziej widać, że jest ciemnością. Wiecie, Tomasz Zieliński, część pewnie z nas go zna. Człowiek, który robi niesamowitą ro- robotę, jeśli chodzi o dzieci, które mają bardzo poważne trudności. Umieścił ostatnio na Facebooku taką modlitwę. Pozwolę sobie fragment jej przytoczyć, bo to publiczna było na publicznym poście, która mnie bardzo mocno uderzyło. On pisał: pamiętam, jak te trzy lata temu drżałem, widząc tę ciemność, a Ty nauczyłeś mnie stawać tak, by ta ciemność drżała, bo wie, z kim nadchodzę. Bóg na, uczy nas tego, żebyśmy stawali kroki w ten sposób, żeby ta ciemność drżała przed nami. Bo, bo ta ciemność wie, kogo reprezentuje. Że nie reprezentuje samego siebie, tylko Boga i Jego Królestwo. To mnie tak bardzo mocno uderzyło, żebyśmy sobie uświadamiali tego. To. Też to, że my jesteśmy powołani do tego, żeby być widoczni. Światło spełnia swoją rolę tylko wtedy, kiedy jest widoczne. E, tylko wtedy światło ma sens, kiedy jest widoczne. Po co komuś światło, które jest zgaszone, którego nie widać? Albo po co miasto na górze, którego nie widać? Jaki jest sens? A sól spełnia swoją rolę tylko wtedy, kiedy ma smak, a kiedy zwietrzeje, do czego się przyda?
Do niczego się nie przyda. Dlatego też Jezus w różnych miejscach Ewangelii, kiedy zbieramy Jego słowa, też mówi, może nawet ostrzega. Bacz, aby światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. W innym miejscu mówi do ludzi: miejcie sól sam, samych sobie. Te przywołane przez Jezusa obrazy, te podobieństwa o soli, o światlu ustawionym na świeczniku i miejscu położonym, czy mieście położonym na górze, są wezwaniem Jezusa do tego, abyśmy my dawali świadectwo swoim życiem. One mają zastosowanie przede wszystkim w życiu codziennym. Jesteśmy powołani do bycia świadkami wszędzie, gdzie pójdziemy. Nie jesteśmy wezwani do tego, żeby się cofać i się chować. My nie jesteśmy wezwani do tego, żeby się chować. Kościół nie jest wezwany do tego, żeby siedział cicho i się nie wychylał. Kościół nie jest wezwany do tego, żeby być w defensywie. Wiecie, kiedyś, jak byli zdobywcy, którzy na przykład z Europy jeździli, pływali gdzieś w nieznane lądy, nieznane terytoria, to było tak, że dokąd stanęły stopy z tych zdobywców, to już było stwierdzone, że to, ten teren należy do jakiegoś kraju. Oni wtedy budowali jakieś forty, stawiali flagi i ten teren już należał do przedstawiciela kraju, którego on reprezentował, do tego królestwa. I my jesteśmy powołani do tego, żeby w ten sposób rozszerzać Boże Królestwo. Nie w sensie, że ja pójdę po Garwolinie, stanę i ten, ta część już sobie zapisuję, ale chodzi o to, że my wprowadzamy Boże Królestwo. Tam, gdzie pójdziemy, reprezentujemy Boże Królestwo. Bo Kościół ma być w natarciu. Kościół nie jest kościołem defensywnym. Bramy piekielne go nie przemogą. To oznacza, że bramy piekielne go nie zatrzymają. To oznacza, że to Kościół jest w ofensywie. To Kościół jest tym, który idzie do przodu. Przyczółki szatana zostaną rozbite, jeśli Kościół Boga, tak sobie myślę, będzie sobie uświadamiał i będzie stawał w swoim powołaniu. Widzimy to, przecież to nie jest coś, co mówię teraz abstrakcja. Widzi, widzieliśmy w swoim życiu niejednokrotnie, kiedy diabeł się wycofywał. Widzieliśmy to. To nie jest teoria. I kiedy będziemy stali w tym, w swoim powołaniu, jeśli będziemy sobie uświadamiali swoje powołanie, to, że ty jesteś powołany do bycia światłem świata i solą ziemi, to diabelskie przyczółki będą e, znikały. Jezus, mówiąc, wy jesteście solą dla ziemi i wy jesteście światłem dla świata, też pokazuje ostateczny cel tego. Po co to jest? Po co my jesteśmy powołani do bycia reprezentantami Królestwa Bożego? Pierwsza rzecz to, aby widzieli wasze dobre uczynki. To znaczy, że przedstawiciel Boga, ja jako przedstawiciel Boga, mam być widoczny w świecie przez swoje dobre uczynki. Przez praktykę swojego życia. A nie intencje, nawet te najbardziej pobożne. Nie słowa, które mogę wypowiadać i pięknie brzmią. Ale przez, nie chodzi właśnie o te pobożne życzenia, ale tę konkretną postawę w życiu.
która będzie widoczna dla innych. To jest pierwsza rzecz, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. I chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. To jest ostateczny cel bycia solą i światłem. Bo my nie jesteśmy e, światłem świata i solą ziemi dla samych siebie. Nie jesteśmy po to, żeby to ludzie e, o nas mówili, jacy my jesteśmy tacy poukładani, dobrzy, porządni, uczciwi. Żeby na tym się kończyło. My nie jesteśmy powołani do tego, żeby jakby działać na swoją chwałę, ale naszym celem jest życie na chwałę Boga. I to jest napisane, aby ludzie chwalili Ojca waszego. Aby, aby ta Boża chwała się objawiała, żeby była widoczna dla ludzi przez nasze życie. Jeśli to jest taka pozycja, to jest wartość, ale też odpowiedzialność. Jezus nas przestrzega, żebyśmy nie stali się bezużyteczni. Ale to nie znaczy, że jeśli e, masz jakiś gorszy czas w życiu, albo nawet jesteś w tym momencie w grzechu, to znaczy, że przestajesz być solą ziemi i światłem świata. Chodzi o to, że w tym momencie nie spełniasz swojej roli, ale cały czas jesteś. Cały czas jesteś. Nie chowaj się pod przykryciem. Miej sól w sobie samym i dbaj o to, abyś miał smak. Bądź w kontakcie ze swoim władcą, ze swoim królem, z Panem tego królestwa, które reprezentujesz, a, a On przez swojego e, Ducha Świętego będzie cię umacniał, będzie cię prowadził. Tak sobie myślę, że uświadomienie sobie tego, kim e, jesteśmy, pozwoli nam skutecznie działać na Bożą chwałę. Jeśli ja sobie będę uświadamiał tego, kim jestem, nie na siłę dążył do tego, bo ja tego sprawić sam nie mogę. Ale jeśli będę sobie uświadamiał e, to, kim jestem, pozwoli mi skutecznie działać na Bożą chwałę. Bo nie jesteśmy przeznaczeni do tego, już tak kończąc, żeby być, żeby wietrzeć. I nie jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby być schowanymi. Do tego, żeby iść na kompromisy ze światem. Nie jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby żyć w obojętności, w jakimś zletnieniu, w poczuciu złudnego pokoju i wygodnictwa, spokoju i, i, i wygodnictwie. To nie jest nasze powołanie. Jesteśmy powołani do tego, żeby świecić, nadawać smak na Bożą chwałę. Aby reprezentować Boże Królestwo. Aby być Jego posłami, Jego ambasadorami, którzy będą aktywnie działali na rzecz Jego Królestwa. Amen.